Witajcie! Zaprezentuję Wam układ taneczny do piosenki pod tytułem Gąsienica Basi. Jest to bardzo fajna, rytmiczna i znana melodia. Myślę, że Wam, drodzy rodzice, bardzo się spodoba wraz z Waszymi kochanymi pociechami. My już nieraz tańczyliśmy właśnie do tej piosenki i dzieciakom bardzo się podobało. Pokażę Wam proste ruchy do tej piosenki. Uwaga! Dłonie w górę, do ramion, na boki, do ramion i znowu dłonie w górę, do ramion, na boki, do ramion. I klaszczemy, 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 stukamy, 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 stukamy. I do przodu suniemy. I znowu klaszczemy, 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 stukamy, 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 stukamy. I do tyłu się kładziemy. Wstajemy. I będzie druga zwrotka. I znowu zaczynamy od rąk. Dłonie w górę, do ramion, na boki, do ramion i znowu w górę, do ramion, na boki, do ramion. Klaszczemy, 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 stukamy, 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 do tyłu suniemy. I znowu klaszczemy, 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 stukamy, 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 do tyłu się kładziemy i siadamy. Tą piosenkę możemy właśnie tańczyć na siedząco, tak jak ja to robię, i na przykład dziecko może siedzieć z przodu, a wy z tyłu za nim, bo to ta zabawa polega na tym, że udajemy, że jesteśmy taką jedną długą gąsienicą, dlatego tytuł jest Gąsienicy Basi. Ale również można też tańczyć na stojąco, także kto jak woli po prostu wykorzystać tą piosenkę. Spróbujemy sobie od razu do muzyki. Puścimy podkład.
Dłonie w górę, do ramion, na boki, do ramion, w górę, do ramion, na boki i do ramion. Klaszczemy, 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 klaszczemy. Stukamy, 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 hej, do przodu suniemy. Klaszczemy, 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 klaszczemy. Stukamy, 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 hej, powoli się A teraz siadamy. Dłonie w górę, do ramion, na boki, do ramion, w górę, do ramion, na boki i do ramion. Klaszczemy, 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 klaszczemy. Stukamy, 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 hej, do tyłu suniemy. Klaszczemy, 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 klaszczemy. Stukamy, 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 hej, powoli się kładziemy. A teraz siadamy.
Polecam Wam serdecznie tą zabawę. Pa, pa!